Dzień dobry. Jeśli celebrujecie świąteczne tradycje, to dzisiaj w sobotni wieczór prawdopodobnie wasze pisanki są już gotowe. I to właśnie one będą bohaterem dzisiejszego odcinka, chociaż właściwie nie do końca, bo nie będę mówić wam o pisankach, a o jajkach. Jajko jest symbolem głęboko zakorzenionym w kulturze i to nie tylko tej naszej, ale także w innych kręgach kulturowych, a także wśród cywilizacji, które już przeminęły. Dla starożytnych Greków jajko było symbolem chociażby w micie o Ledzie. Odnaleźć można współcześnie też takie powiedzenia jak kura znosząca złote jajko, ale także w popkulturze znajdziemy mnóstwo odniesień do symbolu jajka, jak chociażby Gra o Tron, gdzie gdyby nie trzy pewne jajka, to fabuła potoczyłaby się zapewne zupełnie inaczej. Dlatego nikogo nie powinno dziwić, że wśród malarzy też wielu z nich podejmowało ten temat. Jednak zanim do tego przejdę, parę słów o symbolice jajka. O co w ogóle chodzi? Dlaczego tak często ten temat jest podejmowany właściwie w tak wielu różnych aspektach? I wynika to z tego, że ponieważ jajko jest obecne od bardzo dawna wśród ludzi, no bo obcowali oni ze zwierzętami, które te jajka znoszą, z czasem zaczęto przypisywać mu różnorakie symbole. Zaczynając przede wszystkim od symbolu nowego życia. No, ponieważ jajko, z którego rodzi się pisklak, no, powiązanie wydaje się być oczywiste. Z innej strony utożsamiane jest też w pewien sposób z poczuciem bezpieczeństwa tego, jak matka dba o tego pisklaka w jajku. Kolejnym aspektem jest to, że pisklak, aby wydostać się z tego jajka, musi przebić skorupę, a więc coachowsko możemy to powiedzieć wychodzeniem z własnej strefy komfortu. Jeżeli chcemy kogoś skrytykować, to możemy obrzucić go zgniłym jajem, możemy kogoś w ten sposób nazwać i jest to również obraźliwe. Jednak z tego wszystkiego takim najbardziej, najczęściej przytaczanym symbolem jajka jest po prostu nawiązanie do nowego, do odradzającego się życia i do symbolu płodności. No bo skoro życie się rodzi, no to musiała być płodność. Jajko, które wkłada się do święconek, ma właśnie symbolizować nowe, odradzające się życie. No i chrześcijaństwo, jak wiele swoich tradycji, również te przejęło z pogaństwa. Tam to był symbol odradzającego się życia. Tutaj w kościele uznawane jest to za nawiązanie do zmartwychwstania Chrystusa, do tego, że on po śmierci się odrodził, czyli nie mamy do czynienia z zupełnie nowym życiem, no tylko z przywróceniem jakby tego starego. Na przestrzeni lat też urosło wiele legend co do jajek. Białe jajko jest ideą doskonałości. Takie doskonale białe jajko, bez żadnych skaz, właśnie obrosło do... Jeżeli chcemy przedstawić coś doskonałego, to pokazujemy to za pomocą białego jajka. Natomiast złote jajko obrosło legendą czegoś, co nie istnieje i właściwie jakiejś takiej ulotnej rzeczy, którą każdy chciałby mieć, ale trochę nie może jej zdobyć. Jak już powiedziałam, jajko jest kojarzone z płodnością, w związku z czym nikogo nie powinno dziwić, że również podtekst erotyczny pojawia się w momencie, gdy mówimy o jajkach i najdoskonalszym tego przykładem jest taniec z jajkiem. Obecnie jest już niepraktykowany, jednak w siedemnastowiecznych płótnach holenderskich mistrzów bardzo często można odnaleźć nawiązania do tego obrządku. Polegało to na tym, że najczęściej w karczmie bądź w jakimś pokoju na podłodze rysowano koło, no i dwójka, dwie osoby miały tańczyć z tym jajkiem w taki sposób, aby nie wykopać go za linię tej narysowaną kredą. Jednocześnie do ich dyspozycji była miska. No i tą miską trzeba było nakryć jajko w taki sposób, aby go nie zbić. Trudność polegała na tym, że ani jajko, ani miska, ani osoby tańczące nie mogły wyjść z okręgu. Przechodząc już do płócien, przedstawię Wam tutaj kilka moich ulubionych, subiektywnie, bardzo subiektywnie wybranych przykładów obrazów, na których jajka się pojawiają, czasami w dosyć dziwny sposób. Mam nadzieję, że Wam przypadną do gustu. Jeśli macie swoje ulubione przykłady z jajkami, no to oczywiście komentarze są do Waszej dyspozycji. Symbolem Marii Magdaleny najczęściej są rozpuszczone włosy albo dzbanek na wonności. Jednak odnaleźć ją można w ikonografii także trzymającą czerwone jajko. Skąd to się wzięło? Według legendy Maria Magdalena poszła poinformować Tyberiusza o zmartwychwstaniu Chrystusa. No, natomiast on jej absolutnie w to nie uwierzył i powiedział, że prędzej to jajko, które trzyma w ręce, zmieni się w czerwone, niż on uwierzy w zmartwychwstanie. No, jajko stało się czerwone. Dopatrujemy się tutaj nawiązań do przelanej męczeńskiej krwi Chrystusa, więc taka podwójna symbolika. I właśnie z takim czerwonym jajkiem Marię Magdalenę można odnaleźć na niektórych przedstawieniach. I jeśli chcecie mnie zapytać, dlaczego poszła obwieścić o zmartwychwstaniu trzymając w ręce jajko, to nie mam pojęcia. Chyba wszyscy się ze mną zgodzą, jeśli nazwę Hieronima Boscha mistrzem dziwnych scen. I wśród mnóstwa dziwnych scen można odnaleźć mnóstwo jajek. No i jeśli spodziewacie się po prostu gotowanych jajek, to chyba nie szukalibyście tego na płótnach Boscha, ponieważ służą one za rzeczy w stylu statków kosmicznych albo wielkich jacuzzi. Mi się udało odnaleźć kilkanaście przykładów różnych jajek. Wierzę, że jest tego więcej i na pewno żadne z nich nie jest typowym przedstawieniem jajka. Kolejne jajko to to namalowane na obrazie Madonna z Dzieciątkiem przez Piera della Francesca, którym obrazem obwieściłam Wam, że taki odcinek się tutaj pojawi i badacze do dzisiaj nie są zgodni, o co chodzi z tym jajkiem. Dwie najczęściej pojawiające się teorie to ta, że oczywiście ponieważ Maria trzyma tutaj małe dzieciątko, nawiązując do piety, czyli do tego, co się stanie, jak Jezus zmartwychwstanie, no więc to jajko, tak jak powiedziałam na początku, może być symbolem odnoszącym się do zmartwychwstania. Druga teoria natomiast mówi, że w dawnych czasach często jaja, co prawda strusie, podwieszano do sufitów kościoła przy ołtarzu, więc to może być takie nawiązanie do ówczesnych tradycji. Trudno wnioskować, która z tych teorii jest bardziej prawdziwa, być może obie, a może po prostu Piero della Francesca zrobił sobie z nas wszystkich jaja, po prostu. Moim ulubionym obrazem z całego tego zestawienia jest obraz namalowany przez Velázqueza i jest to najlepsze studium jajecznicy w całej historii sztuki. Za wiele nie będę wam mówiła o tym obrazie, bo wydaje się to być zwykłą sceną rodzajową, no jednak dwa skwierczące jajka, które ścinają się właśnie na twardo w formie jajek sadzonych, wydaje mi się być dosyć ciekawe w siedemnastowiecznym malarstwie. Kolejnym obrazem z jajkiem jest taniec z jajkiem, o którym wam już wspominałam. No teraz zobaczycie to na płótnie. Tutaj pokazuję wam obraz namalowany przez Ceflivana. On jest do zobaczenia w Muzeum Narodowym w Warszawie. Dla mnie ze względów takich, że pisałam jego analizę podczas mojego finału Olimpiady Artystycznej, jest ważny, więc nie mogłoby go tutaj zabraknąć. <laughs> Także... Także jak już będziecie mogli wychodzić z domu, to idźcie do Muzeum Narodowego w Warszawie i popatrzcie sobie na taniec z jajkiem. Kolejnym przykładem jest Chardin i kobieta obierająca jajko, więc taka bardzo prosta, prozaiczna czynność, którą zapewne większość z nas będzie jutro przy śniadaniu robiła, jest tutaj tematem dzieła. Więc jest to w pewien sposób ciekawe zjawisko, że poświęcono cały obraz czynności, która wydawać by się mogła tak błaha. Również wśród twórczości impresjonistów i postimpresjonistów tematu jajka nie zabrakło. Chciałabym wam pokazać tutaj dwie martwe natury, jedną stworzoną przez Monet, drugą stworzoną przez Cézanne'a. Oboje podeszli do tematu jajek właśnie w martwej naturze, gdzie te jajka, można by powiedzieć, grają pierwsze skrzypce na obrazie. I chociaż wiemy, że obaj ci malarze skupiali się raczej na formalnych zagadnieniach malarstwa niż na głębokich analizach i na tym, co artysta miał na myśli, to jednak jeśli ktoś się bardzo uprze, to wszystkich tych symboli jajka można się tutaj na tych obrazach dopatrzyć. Kolejnym przykładem jest oczywiście Salvador Dali, o którym więcej Wam mówiłam w zeszłym tygodniu. U niego, w jego twórczości motyw jajek pojawia się bardzo często i u niego nie mamy wątpliwości, że chodzi o płodność i o nowe życie. On sam o tym często wspominał, więc tutaj nie musimy zgadywać, o co mu chodziło, gdy malował jajka, tylko mamy to powiedziane wprost. I ostatnim przykładem z mojej strony jest Konstantin Brancusi, u którego jajka pojawiają się Nie w dosłownej formie, ale w pewnym momencie, gdy doszedł on do pewnej syntezy w swoich dziełach, to wszystkie portrety upraszcza do takiej jajowatej formy. Właśnie bardziej jajowatej niż stricte jajka, chociaż w każdym kolejnym dziele szczegóły anatomiczne coraz bardziej giną i te formy jeszcze bardziej przypominają jajko, mają coraz mniej wypustek i pojawia się tutaj korzystanie z materiałów, które dają zarówno wrażenie tego idealnego białego jajka, o którym mówiłam na początku, ale także tego złotego, czyli idealnego, które w naturze raczej nie występuje. Poprzez swoją bogatą symbolikę jajka były dobrym motywem dla wielu artystów, bo wiele za ich pomocą można było powiedzieć, przez to, że różne kultury dorobiły im tyle znaczeń, można je wpisać w naprawdę bardzo wiele symboli i pod wieloma względami na wielu różnych obrazach mogą dawać nam zupełnie inną wymowę od codziennych czynności, jak obieranie jajka poprzez um, zabawy z jajkiem, jak taniec, poprzez dziwne rzeczy, które robił Bosch, po płodność i ideał złotego jajka u Brancusiego. Jeśli nie jesteście weganami, to życzę Wam jutro smacznego jajka, a niezależnie od tego, w jaki sposób się żywicie, życzę Wam wesołych, spokojnych świąt spędzonych bezpiecznie, nawet jeśli wasi bliscy nie mogą być tak blisko was, jakbyście tego chcieli. Mam nadzieję, że spędzicie ten czas dobrze i będziecie zadowoleni. Z mojej strony ode mnie na dzisiaj to tyle. Jak zawsze zapraszam Was na Instagramy. Do zobaczenia za tydzień. Pa!